Dzieli nas prawie osiem tysięcy kilometrów, ponad sto dwadzieścia godzin jazdy samochodem i klimat. Ale przede wszystkim Polskę i Etiopię odróżnia sposób opieki nad porzuconymi dziećmi. Tam pozostawione są same sobie, na ulicy, bez podstawowej opieki, bez dachu nad głową. Jest jednak coś, co nas połączyło. To bal charytatywny oraz Fundacja Dzieci Etiopii Barkot.
Że wszyscy jesteśmy tutaj dzisiaj, a dlatego że gdzieś tam chcieli, chcieliśmy wesprzeć tą ideę, żeby pomagać tym, którzy nic nie mają. Mimo że dzisiaj się bawimy, to myślimy też o tych, którzy, którzy mają ciężko w życiu.
Bal, uświetniony wieloma występami, odbył się dzięki wielu darczyńcom, którzy znaleźli swoje miejsce zarówno na scenie, jak i przy stoliku czy na parkiecie, ale także przy organizacji i obsłudze imprezy. Wszystkich połączył jeden cel – pomoc najmłodszym, którym wsparcie przyda się w każdej dziedzinie życia.
Ja bym chciała właśnie opowiedzieć o, o mojej fundacji i o tym, dlaczego tutaj się zebraliśmy. Fundacja nazywa się e, Dzieci Etiopii Barkot, Fundacja Dzieci Etiopii Barkot. E, jest to dosyć młoda e, organizacja, którą e, właśnie założyłam z taką myślą, żeby pomagać dzieciom ulicy w Etiopii. Byłam na misjach wcześniej e, dwa lata, pracowałam głównie w szkole, też przy różnych innych projektach, byłam posłana przez Kościół. Gdy wróciłam z misji, no to, to właśnie e, cały czas e, dążyłam do tego, żeby stworzyć ośrodek dla dzieci ulicy. Są to dzieci, które często nie mają nic, są głodne, chodzą w podartych ubraniach, e, zdane same na siebie, więc są to, jest to widok na pewno bardzo no, ciężki, zwłaszcza że widzimy czasem, jak śpią na ulicy, na werandach, na chodnikach. Poza tym dzisiaj można e, pooglądać różne rzeczy, coś kupić, później będzie, e, będzie licytacja przedmiotów. Natomiast tutaj przy tym stoliku zawsze sobie można podejść, zobaczyć, coś kupić i też w ten sposób wesprzeć fundację.
Podczas balu, poza prezentacją działań fundacji, nie zabrakło także etiopskich tradycyjnych akcentów, co pozwoliło poczuć nieco klimat tego egzotycznego dla nas kraju.
Ja stworzyłam ośrodek razem z moim mężem dla dzieci ulicy. Prowadzimy go razem w Etiopii i właśnie bal służy temu, żeby zbierać również środki i wspierać fundację, którą, w której działamy, Fundacja Dzieci Etiopii Barkot.
Jak podoba Ci się w Polsce? Czy odpowiada Ci polska muzyka i taniec? Bardzo podoba mi się polska kultura i lubię Polaków, waszą gościnność, muzykę, choćby podczas tego wydarzenia. Poznaję tu polską kulturę, która jest dla mnie bardzo interesująca.